Dzień dobry. Znajduję się w tej chwili na wystawie Trzy wieki w granicach Rzeczpospolitej. Zamek Malborski od inkorporacji do rozbioru w latach 1454-1772. Chciałam Państwu krótko pokazać właśnie wystawę dotyczącą Rzeczpospolitej w wymienionych wcześniej latach. Jest tutaj bardzo dużo ciekawych eksponatów. Dodam, że na tą wystawę możemy się dostać przez były szpital, czyli tak zwane infirmeria. Gdzie się znajdują infirmeria na zamku w Malborku? Już tłumaczę. Wchodząc przez główną bramę na teren dziedzińca Zamku Średniego, zwiedzanie właśnie rozpoczynamy za kamiennymi schodami po prawej stronie. Wchodzimy tam na wystawę poświęconą panu Maciejowi Kilarskiemu. Przechodząc przez tą wystawę, przez całe infirmeria, schody prowadzą nas na piętro, na strych, na którym właśnie możemy obejrzeć tę wystawę. Jest tutaj bardzo dużo ciekawych zachowanych eksponatów, między innymi monety z Mennicy Polskiej, fragmenty balustrad z jezuickiego wyposażenia kościoła zamkowego Najświętszej Marii Panny. To tak pokrótce między innymi. I wskażę jeszcze schody, którymi opuszcza się wystawę. I tutaj są pamiątki po prawej stronie z pierwszego rozbioru Polski, a tymi schodami, takimi wąskimi, O, tymi schodami trafiamy do wielkiej kuchni w zachodnim skrzydle Zamku Średniego, do kuchni, która znajduje się przy wielkim refektarzu. Przypomnę, że refektarz to jadalnia średniowieczna. Wielki refektarz też już Państwu pokazywałam wcześniej, więc tymi schodami trafiamy prosto do kuchni, gdzie możemy zobaczyć pomieszczenie kuchmistrza, który mieszkał, miał bardzo blisko do kuchni. Nie ma tam już zachowanego paleniska, ale zachowany jest komin nad paleniskiem i ten komin w innym nagraniu Państwu pokażę. Komin mieści się centralnie nad paleniskiem, nad kuchnią, czyli mieści się na strychu, w którym znajduje się omawiana przeze mnie wystawa. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do Malborka.